Cześć kochani, ja witam się z Wami po raz kolejny. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do kuchni. Będziemy gotować zupę pomidorówkę dla Aleksia, czyli dla piętnastomiesięcznego chłopczyka. Zapraszamy serdecznie. Makaronik mamy już ugotowany, są to zwykłe nitki. Nasza pomidorówka dla maluszka i w sumie nie tylko, bo jest to, można powiedzieć, że zwykła pomidorówka. Będzie robiona na rosołku, który się właśnie podgrzewa. Rosół jest oczywiście robiony metodą tradycyjną. Każdy z nas pewnie wie, jak robić rosół, więc nie będę Wam teraz tutaj mówić. Nasza pomidorówka będzie robiona na śmietanie dwunastoprocentowej i dla Aleksia damy delikatnie przecieru pomidorowego. Wiem, wiem, są zwolennicy, przeciwnicy. W kubeczku mamy przygotowane już dwie duże łyżki śmietany i parę, dosłownie parę kropel przecieru pomidorowego. Teraz czekam, aż rosół się podgrzeje i dodam go do kubeczka, a później wszystko razem zagotuję. Najpierw robimy właśnie śmietanę z przecierem, później dodajemy gorący wywar, żeby nam się to wszystko nie zważyło i żeby po prostu nie pływały takie zważone e, białe części śmietany. Wywar z rosołu jest już gorący, także zaraz będę dodawać do kubeczka dosłownie może jedną chochelkę. To wszystko wymieszam i wszystko wrzucę do garnka, żeby się nam zagotowało. W kubeczku jest już wymieszane dwie łyżki śmietany, troszeczkę przecieru koncentratu pomidorowego i rosół. Mieszanka przecieru śmietany i troszeczkę rosołu została dodana do całego garnczka z rosołem i teraz będziemy gotować. Na talerzyku przygotowałam troszeczkę makaronu. Mamy tutaj mrożoną pietruszkę, ponieważ nie mam świeżej. Kawałek mięsa, jest to mięso udko z kurczaka z naszego rosołku. Jedna marchewka, większa marchewka, kawałek pietruszki. I to wszystko będziemy zaraz blendować z odrobiną właśnie wywaru, wywaru pomidorowego. W pojemniku od blendera mamy wrzucone właśnie warzywa, mięsko i półtorej chochelki z pomidorówki, wywaru pomidorowego. Teraz to wszystko będziemy blendować dosłownie trzydzieści sekund, nawet może i krócej, żeby po prostu tylko troszeczkę tutaj rozbić. Tak wygląda najprościejsza zupa pomidorowa dla naszego malucha. Życzę nam smacznego i do następnego razu. Pa!